Dziecko rozwija się już od pierwszego dnia swojego życia. Każda czynność, której doświadcza, to dla niego nauka. Aby rozwój dziecka był dla niego radością działania i odkrywania, warto postawić na naukę przez zabawę. W dzisiejszym odcinku programu Dobre, bo Polskie odwiedzimy Centrum Akson, kreatora i producenta akcesoriów do animacji i pedagogiki zabawy, którego właściciele wzięli sobie tę zasadę do serca.
Nazwa Centrum Akson pochodzi od słowa akson, czyli części komórki nerwowej, która jest odpowiedzialna za połączenia w mózgu, przekazy neuronalne, czyli bardzo ściśle związana jest z rozwojem, z edukacją. Hasłem Centrum Akson jest rozwój przez zabawę. I to jest coś takiego bardzo naturalnego w wieku dziecięcym. Dzieci mają ogromną chęć do zabawy i ogromną chęć do rozwoju. I byłoby cudownie. Ja nad tym właśnie pracuję, żeby tę chęć rozwoju, tę chęć zabawy i rozwoju przez zabawę przedłużyć na całe nasze życie.
Pomysł na firmę wyniknął z potrzeby. Brak dostępności odpowiednich materiałów dydaktycznych był dla właścicieli bodźcem do zaprojektowania własnych.
Miałam koncepcję, co chcę zrobić z dziećmi. Wiedziałam, co chcę uzyskać, wiedziałam, jak chcę z dziećmi pracować, ale nie miałam czym. Tak było. I pamiętam, że były takie sytuacje, w których nie miałam konkretnego narzędzia, które mogłabym wziąć i robiłam różne swoje wersje, czyli na przykład wykorzystywałam różne jakieś rzeczy materiałowe, które miałam w domu, jakieś papiery. Ponieważ te warsztaty się powtarzały, ja robiłam na przykład kolejny i kolejny raz podobny warsztat, to Marcin proponował mi, że może bym zrobiła po prostu raz jakiś produkt, który by mi też służył później, tak, niż za każdym razem traciła na to czas.
Projektując nowe akcesoria, założyciele Centrum Akson postawili na ich jakość i funkcjonalność. W taki sposób powstały produkty, których możliwości wykorzystania ograniczać może jedynie kreatywność animatora.
Akson zaczynał tak naprawdę od chusty animacyjnej. Na początku było ich kilka. W tym momencie rodzajów chust animacyjnych i różnego rodzaju mat edukacyjnych mamy około 30. I ten Akson w tym momencie, na początku to były właśnie chusty. Akson się rozwinął, na tyle rozwinęliśmy go, że podzieliliśmy go na takie linie 3 produkcyjne, które ze sobą tak naprawdę się zazębiają cały czas i czuwa nad tym cały czas jedna idea, czyli rozwój przez zabawę, na czym nam zależy bardzo.
kierując produkt do odbiorcy. No i te linie to mamy Akson Edu i tutaj właśnie cała linia mat i chust edukacyjnych. Mamy linię Akson Play i tutaj chodzi o takie produkty jak piłki magiczne, czyli magiczna dlatego, że jest to pokrowiec, do której wsadzamy balon, pompujemy i jest super lekka, fajna piłka do gry. Mamy linię Akson Juggling i tutaj chodzi nam o produkty z pokrewnego również działu, czyli żonglerki. I tutaj staramy się rozwijać tą gałąź prężnie, ponieważ sami jesteśmy dużymi fanami tej dziedziny. Najnowszą naszą linią jest Akson Wear, czyli tutaj rozwijamy się w kierunku również ubrań dla animatorów i nauczycieli. Na początek mamy spódniczki tutu, koszulki dla animatorów z różnymi napisami, takie organizery dla animatorów i tak naprawdę nie tylko dla animatorów, ale dla każdego, kto prowadzi jakiekolwiek zajęcia. To jest jasne, że potrzebuje mieć wszystko pod ręką, stąd ten pas.
Większość produktów na rynku akcesoriów do animacji i pedagogiki zabawy daje duże możliwości na rozszerzenie swoich funkcjonalności, w czym właściciele firmy znaleźli miejsce na swoją działalność.
Wprowadziliśmy chusty edukacyjne. One są bardzo podobne do chust animacyjnych, które są znane już na rynku pedagogicznym czy animacyjnym, natomiast mają dodatkowe funkcje, które umożliwiają pracę pedagogiczną. I to jest jakby już nasza opcja, nasz pomysł, to, że chusty mają rzepy, do których można dokładać różne dodatki. Jeśli prowadzimy warsztaty językowe, mogą być to wtedy rzepy, które umożliwiają naukę języka. Jeśli mamy warsztaty matematyczne, które są bardzo popularne teraz w szkołach czy w przedszkolach, możemy używać dodatków w postaci figur geometrycznych, cyfr.
Proces produkcji w ogóle jest bardzo złożonym procesem, bo zaczyna się w głowie, tak? I pierwsza rzecz to jest inspiracja. Gdzieś łapiemy inspirację, czasem inspirują nas ludzie, czasem inspiruje nas materiał i wtedy zaczynamy działania, czyli tutaj tworzenie wstępnych rysunków projektowych i tak dalej. Potem ruszają do pracy graficy, no i oczywiście osoba szyjąca szwalnię, tak samo nadruk. Później to wszystko trzeba złożyć w całość na zasadzie już opakowania, więc całość jest bardzo złożona. Jak ktoś bierze gotowy produkt, to się nie zastanawia nad tym tak naprawdę, ile to trwało i ile osób nad tym musiało pracować. A to jest niesamowita ilość szczegółów, którą trzeba dograć, zgrać i chociażby samo poszukiwanie materiałów to jest miliony próbek z różnych miejsc.
Tworząc produkty marki Akson, bardzo mi zależy na tym, żeby one spełniały funkcje pedagogiczne, żeby były prorozwojowe, ale równocześnie, żeby były bezpieczne, żeby były trwałe i żeby były lubiane przez dzieci. Dlatego od początku do końca ten proces produkcyjny przebiega w Polsce. Wybieramy półprodukty, wybieramy osoby, które realizują nasze produkty tutaj z Polski, z Małopolski najczęściej, tak żeby mieć pewność, że na każdym etapie ten produkt jest zrobiony dobrze, tak żeby był bezpieczny, trwały i przystosowany do pracy z dziećmi.
Gotowe prototypy produktów testują ambasadorzy Aksonu, grupa osób zajmujących się animacją na co dzień. Czuwają oni nad jakością akcesoriów, by zabawa była nie tylko pożyteczna, ale także bezpieczna.
Naszym atutem jest wspaniały zespół ludzi i duże doświadczenie w pracy z dziećmi, z ludźmi, z animatorami. To, że każdy z nas pracuje często przy biurku, ale oprócz tego pracuje też z ludźmi. Wychodzimy do ludzi, dowiadujemy się, czego potrzebują, a następnie przekładamy to na produkty.
Akcesoria firmy Akson dostępne są w sklepach animatora w Krakowie, Wrocławiu, Tarnowie i Katowicach. Pracownicy sklepów są także doświadczonymi animatorami, którzy mogą rozwijać się dzięki współpracy z firmą.
Z dziećmi po raz pierwszy zaczęłam pracować właśnie podczas współpracy z Aksonem. Zaczęłam prowadzić warsztaty właśnie z produktami Aksonu w placówkach oświatowych w Krakowie i też poza Krakowem, więc zdobyłam doświadczenie tak na bieżąco, razem rozwijając się z tą firmą.
Dzięki rosnącej gamie produktów Centrum Akson, a zarazem rosnącej ich popularności, akcesoria zostały zauważone także na rynkach zagranicznych. Wiele z nich można już znaleźć w sklepach poza granicami Polski.
Markę Akson promujemy w Polsce, promujemy też ją za granicą. Jeździmy na targi, spotykamy się z ludźmi z całego świata. Rozwijamy produkty, linie produktów, jak i produkty pod kątem rozwoju nas i pójścia w kierunkach takich bardziej szerszych, czyli jakby sprzedawania chust i produktów naszych za granicę. Uważam, że warto inwestować swój czas i siebie w promowanie tego, co jest nasze, polskie, bo buduje to naszą przyszłość, buduje to nas samych i daje nam dobrą podstawę do tego, żeby być lepszymi w przyszłości. Edukować siebie i swoje otoczenie, swoje dzieci, swoich przyjaciół, znajomych, rodzinę. Dlatego też staram się świadomie wybierać polskie półprodukty, do budowania naszych własnych produktów.
Kluczem do sukcesu produktu służącego do animacji jest jego funkcjonalność. W połączeniu z pomysłowym wykorzystaniem można otrzymać niezastąpiony przedmiot, który pokochają dzieci. A co one sądzą o magicznych piłkach?
Piłka ma takie kolory jak na przykład czerwony, żółty, pomarańczowy, zielony, niebieski, fioletowy, a ja z tych wszystkich kolorów najbardziej lubię zielony.